To kiedy byłem normalny, stary?
Ty? Tak z 2 lata temu.
Bo mi zawsze mówili, że jestem zjebem, to już się pogubiłem.
No nie, no teraz jak zobaczyłem, jakim z***em jesteś, to k***a, 2 lata temu, 2,5, 3 byłeś normalny.
3 lata temu byłem normalny, tak?
Tak.
2,5 roku temu, 3 lata temu byłem normalny, tak?
No.
3 lata temu byłem normalny, teraz jestem zjebem.
Tak.
<laughs> Już mnie nie lubisz, tak?
Czuję do ciebie sporą niechęć.
Niechęć do mnie czujesz?
Tak.
No dobra.
Twój jedyny content to jest próba poniżania mnie.
Mecz już się rozpoczął. Widzimy wymianę strzałów.
Kule przelatują zaledwie kilka centymetrów od zawodników.
Och, ten granat może zakończyć ten mecz. Unika eksplozji i jest trafienie.
I jest trafienie!
Co się dzieje? Czy skończyła mu się amunicja? Co on teraz zrobi? To jest magazynek! Niesamowite!
Dodatkowy magazynek zadecydował o wyniku tego meczu.
Nasz zwycięzca otrzymuje skrzynię z niesamowitymi skinami od Keydrop. Ale to nie koniec. Dla wszystkich widzów również mamy coś specjalnego. 2,50 na start oraz 10% bonusu do depozytu z powyższym kodem promocyjnym.
Dobra, to ty p***any, przysięgam.
No serio.
Stary, nazywasz mnie ciągle zjebem i mówisz, że ja poniżam ciebie.
No ty o mnie p***dolisz całe live, kurwa.
Ale co ty p***olisz, jakie całe live'y? Stary, na 4-godzinnym live'ie powiem dwa żarty na przykład, które mnie poruszą.
<laughs>
Ale oczywiście, że tak. Zazwyczaj są nawiązaniem do tego, co czat napisał albo donate. Ty natomiast wrzucasz jakieś kurwa...
Wiadomo. No dzika donate'ów.
A jestem do donate'ów, bo reaguję na nie, tak?
No.
Nie na tylko streamowanie, na reagowanie czasem rzeczy, które się dzieją.
No nie, bo kurwa, bo ciebie tylko bawi, jak ktoś kurwa jakąś szyderę ze mnie napierdala, no człowieku, no.
Ale ty ze mnie też szydery napierdalasz, co ty gadasz, człowieku? No, ty naprawdę Maja staśkujesz ostatnio. Dobra.
Ale widzisz, to że za każdym razem będziesz rzucał porównania, jakby osoby, do której ludzie czują niechęć, jakby to tak nie działa.
Aha, tak, teraz robię psychologiczne zagrywki.
No nie, to ty rzucasz właśnie psychologiczne zagrywki.
No właśnie mówisz, to właśnie powiedziałem, że teraz robię psychologiczne zagrywki, twoim zdaniem.
Tak.
Okej. W sumie nie mam więcej pytań, po prostu okej, tyle.
No wiadomo, że nie masz więcej pytań.
Nie no, po prostu jestem na tyle dużym szoku, że ja nie wiem, czy brać to na poważnie.
A w szoku jesteś, okej. Czy ty na co dzień nie słyszysz, co mówisz?
Nie, słyszę.
No tobie po prostu sprawia przyjemność robienie mi na złość i przykrości sprawiania.
<laughs> Ale w jaki sposób?
No cały czas próbujesz tutaj, tu szpileczka, tam szpileczka.
Ale stary, ja zawsze biłem szpileczki, a ty bijał...
Wiesz, ja nie jestem Norbert, stary, pamiętaj o tym.
Nie, to ja ci powiem inaczej, ja powiem ci, jak ja to widzę w takim razie, okej? Ty miałeś kiedyś więcej dystansu, ty mi wbijałeś szpilki, ja ci wbijałem szpilki, był taki ping-pong między nami.
No nie, no nie, stary, nie, nie, nie tak.
No, ja tak uważam.
Kiedyś tak było, a teraz ty jedyne co robisz i jeszcze można się było śmiać z innych rzeczy i ogólnie było śmiesznie, a teraz ty jedyne co robisz, to zero-jedynkowo mnie napierdalasz, no.
No. No. Stary, bo memuję sobie jakieś rzeczy, ale ty też to zawsze robiłeś.
No ale to nie jest memowanie, to już jest kurwa napierdalanie się z drugiego ziomeczka.
Ale kiedy się z ciebie napierdalałem?
Kurwa, no cały czas.
A, czyli, dobra, czyli...
No ja wiem, JD, ale Norbert nie ma dystansu, no ja wiem, o co chodzi, no.
No nie, bo ty w tym momencie robisz strasznie dziwną rzecz, ja jej totalnie nie kumam.
No.
Bo z jednej strony mówisz, że no, nie, takie wbijanie szpileczek było spoko, po czym nagle mówisz, ale coś na zasadzie, ale ich jest za dużo, albo ale to już przestały być szpileczki, to już jest kurwa, nie wiem.
No tak, no ja tak uważam, no.
No ale w jakim sensie przestają być szpileczki? Czyli to było zabawnie, ale przestało być, bo teraz nie wypada, czy co? Bo nie kumam.
Nie, ty jakby nie rozumiesz, co ja do ciebie mówię, czy nie?
No właśnie nie rozumiem. Nie wiem, ja uważam i to poniekąd rozumiem i...
No.
Poniekąd to rozumiem, że jak ty dostałeś tego bana, to... O, czekaj.
A jakiego bana, no kurwa, no. Ja ogólnie uważam tak, kiedyś się napierdalałeś ze wszystkich, a teraz kurwa wszystko co chcesz powiedzieć, żeby było śmiesznie, mówisz w moim kierunku. Ja tak po prostu uważam. I nie ma tu wspólnego żaden ban czy coś, tylko kurwa to trochę wygląda, jakbyś sobie znalazł kurwa ofiarę i ją kopał kurwa, cały czas.
No dobra, no ale to okej. No. No, to teraz ja odbiję piłeczkę, powiem, jak ja to widzę, nie?
No dobrze, no. I to wiesz, to nie chodzi o to, żeby się obrażać czy coś, nie?
Bo w momencie, w którym oglądam... Ale nie, no jeżeli faktycznie czujesz, że serduszko cię boli i...
No tak. <laughs>
No to spoko, mogę ci wymasować, ale...
Znaczy mnie to męczy bardziej, o.
No dobra, no to mogę swoje stanowisko podać, czy nie?
Tak.
Znaczy, ja zrozumiałem, że masz taki odbiór tego, jeżeli naprawdę taką ci to przykrość sprawia, to mogę sobie darować takie żarciki, jak najbardziej. Natomiast odbijając piłeczkę, mówiąc stricte, najpierw odniosę się, bo to trzeba po kolei. Najpierw odniosę się do tego, że znalazłem sobie ofiarę w tobie i sobie z ciebie bekę robię. No nie, jak robię przegląd YouTube'a i kogoś oglądam, to robię sobie bekę w taki po prostu prześmiewczy sposób, mówię na przykład po czyimś zachowaniu, nie wiem, ostatnio na przykład jak prezent, jak sobie słuchawki wybrała za prezent ex mini Majkowa, to tam sobie szyderkę cisnąłem, rozumiesz, nie?
No tak, tylko że kurwa, kiedyś jakby Malik skoczył na stół, to już powiedział, ale ja pierdolę, kurwa, debil, a teraz no nie uważam, że coś tam źle zrobił, tak się nie robi.
Nie, powiedziałem, że zjebem.
<laughs> Okej, no.
No. Nie powiedziałem, że jest zjebem, ale powiedziałem...
Dzisiaj, wczoraj był ważny dzień, też zero żarcików.
Ale nie, właśnie, bo to... Wiesz co, ja wszedłem na Twittera i zobaczyłem te wszystkie bajty, kurwa, i bez beki, mówię, kurwa, w tym uczestniczyć nie chcę.
Odnośnie czego?
No nosie wszystkiego po kolei, kurwa, naprawdę. No nie przytoczę nawet ci postu, ale wszyscy takie, kurwa...
A co ci chodzi o Prima Aprilis, tak?
No tak.
A nie, to ja mówiłem o papieżu, stary.
To 2 dni temu. A, o papieżu.
To było, no.
Ale wiesz co, tak zupełnie szczerze, mi się wydaje, że w obliczu tego, jak taki powstał materiał na temat papieża i to jest taka gra polityczna, to robienie sobie żartów w tym momencie jest takie, wiesz, to nie jest najlepszym pomysłem, wiesz? Bo wokół papieża teraz rozgrywają się tak naprawdę karty wyborcze.
No, ale to kurwa sam fakt, no jakby ty nie uczestniczysz w tym.
No i właśnie nie chciałbym uczestniczyć i nie chciałbym mieć zarzutu, że uczestniczę, dlatego że ostatnia rzecz, którą chciałem się mieszać, to polityka, zresztą dobrze o tym wiesz, więc to jest taki powód główny, nie? Ale okej, wracając, akurat nie powiedziałem, że Malik to zjeb, bo mam ambiwalentne podejście po niektórych zachowaniach, ale powiedziałem, że zachował się jak totalny zjeb, no i tyle, no. To mnie powiedziałem tak, jakbyś sobie tego życzył, stary.
A nie powiedziałem, że ja sobie tego życzę.
Trochę powiedziałeś, że tęsknisz za mną sprzed 3 lat.
Tylko no nie, powiedziałem, kurwa, że brakuje konsekwencji.
Brakuje konsekwencji w sensie w poglądzie, czy jak?
W ostrości, kurwa, w ostrości podsumowywania rzeczy, czy zachowań. A.
Ale wiesz co, bo mi się wydaje, bo to widzisz, bo nie możesz tego oczekiwać, nie? Rozumiem, że tobie się to na przykład nie podoba, ale
Nie, bo ja po prostu, ja już kurwa coś takiego widziałem kiedyś, wiesz?
w odniesieniu do Isamu mówisz?
Nie, w odniesieniu do Gimpera.
Okej, no ale z drugiej strony...
Ja ci powiem tak, jak ci papież śmieszył, kurwa, przez 5 lat, to nadal cię papież śmieszy i Ja już tego papieża, bo jakby to nie o papieża chodzi, ale jakby jak wszystkie żarty obecnie są stonowane, a można by było kurwa podkręcić, ale tylko po to, że ktoś się kurwa źle nie spojrzał, no to na to samo wychodzi.
No dobra, no to ja ci opowiem, jak widzę ze swojej strony.
No.
W momencie, w którym mówisz sobie jakieś hasła w internecie, bo ogląda cię 1000 osób, to nie masz tej świadomości, że coś takiego tak naprawdę może pójść na większą skalę i ktoś może nie zrozumieć tego, że jest to w jakimś takim, wiesz, wąskim gronie żart. Żart i nic więcej, żadne przesłanie. I po prostu, jak do mnie taka świadomość doszła w odniesieniu do występu na Fame, bo nie wiem, czy zauważyłeś, ale taką największą zmianę gdzieś tam wizerunkową zaliczyłem po pierwszej walce. Już wcześniej ta zmiana wizerunkowa była, ale nie była aż na tyle widoczna, wydaje mi się. Po pierwszej walce na Fejmie, a właściwie przed jeszcze walką, a po samym ogłoszeniu już ta zmiana była dużo większa i wynika to z tego, że też świadomość się moja zwiększyła i zastanowiłem się, czy oby na pewno bym chciał, żeby taki wydźwięk miały pewne słowa, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa jest taka, mimo wszystko kiedyś, jak jesteś młodszy, to argument pod tytułem ale pierdolę XD, to cię trafia, mówisz, no kurwa, ale
No stary, ale to nie mówisz, że kurwa, nie mówimy o sytuacji, kiedy masz 13 lat, kurwa 29 i dwójkę dzieci, tylko między 25 a 26.
dobra, nie 25 to 26, tylko jak już to 22 26, albo 23 max, ale jak nawet sobie pójdziesz do...
Ale 23 max to ty miałeś 3 lata temu, tak?
No tak, no.
No a przestałeś to robić pół roku temu, rok temu, sorry.
No półtora roku temu gdzieś, no tak, no. No coś takiego. No tak, no, jeżeli chodzi stricte o jeden żart, ale jeżeli chodzi o zmianę podejścia w sposobie wypowiedzi niektórych kwestii, to już trwa to dłużej. A dlatego też, że uważam, że ewentualna merytoryczna dyskusja oparta na jakichś faktach ma dużo mocniejsze przesłanie i dużo mocniejszą wartość niż powiedzenie krótko, ale zjeb. Bo jeżeli przeciętna osoba zobaczy wypowiedź pod tytułem ale zjeb, to myśli sobie, kurwa, to zjeb jest typ, który ma jeden do powiedzenia, że to się zjebem. Lepiej to w jakiś sposób argumentować, uzasadnić i podejść do tego bardziej, nie wiem, poważnie.
A czyli zacząłem traktować internet na poważnie.
Biorąc pod uwagę to, jak dużym teraz, nie miałem tego chyba świadomości, jak do dużej ilości osób to dociera, jak dużo osób traktuje to też poważnie, to tak, no.
Czyli dla ciebie problem nie jest osoba, która nie rozumie, tylko ty się musisz przejmować tym, że ktoś czegoś nie zrozumie. W tym wypadku żartu bądź zachowania.
No nie do końca, no to teraz powiedziałeś też jest dużym uproszczeniem, stary.
No spoko, spoko.
Inaczej, dobra, tobie się to nie podoba, ja to rozumiem.
Ale nie, no jakby ja nie powiedziałem, ale nie powiedziałem, że mi się nie podoba.
Ale nie, ale ja to... Dobra, no ale nie rozumiesz tego, tak?
Tylko powiedziałem okej, rozumiem to.
No ale nie rozumiesz tego stricte. No ale...
Dziwi, o inaczej, bardziej mnie to dziwi niż to nie rozumiem. O.
Dziwi, rozumiesz, to cię to dziwi, no okej, no kumam.
Dziwi mnie to po prostu, tak.
No i z drugą stroną działa to podobnie, też już to w sumie stary od dawna w sumie mówię, że mnie dziwi, że na przykład komuś mówi, że mu matkę masz albo żeby zdechła. No nie wiem, to moim zdaniem to jest takie, no wiesz o co chodzi.
Ktoś mi przychodzi, jak ktoś mi po rodzinie, ja mu po rodzinie, ja mam wyjebane.
No stary, no to czasami tak, ale często też bywało tak, że ktoś nie cisnął ci rodziny, a ty mu w taki sposób odpowiadałeś.
Więc no.
I ja nie twierdzę, że mi się nigdy kurwa nie zdarzyło, bo tak, parę lat temu mi się zdarzyło, jak najbardziej. Natomiast uznałem, że no nie no, to jest kurwa przesadą chuj, nie? W piku macie razem 1500 osób, upadek ładny. No to tylko ten pik jest o 1:40 jak coś, na Kiku, na którym ja nie streamuję. Ale spoko, jeżeli uważasz, że zaliczyłem upadek, to git.
Kurwa, ale to widzisz, kurwa, no i widzisz, kurwa, ty będziesz kurwa z idiotą dyskutował.
No ale dlaczego? No ale co z tego?
Ale po chuj rozmawiać, kurwa, na chuj karmisz trolla. Wypierdalaj stąd, kurwa, idioto. I tyle, kurwa, i on se idzie. Tylko ja wiem, kurwa, tylko może wiem, Maja No ta, może Maja Staśko ogląda i trzeba, kurwa, i trzeba ładnie mu odpowiedzieć.
No nie, bo się ucieszy, bo odpowiedź dostał. No nie, ale stary, właśnie widzisz, i to jest to, że ty usilnie próbujesz narrację zbudować pod coś. To jest coś na zasadzie, ja tak wymyśliłem, to tak jest. Dla ciebie nie jest ważne, co ktoś powie, dla ciebie ważne jest to, co ty pomyślałeś. Ty możesz zadać pytanie, ale jeżeli odpowiedź na to pytanie nie będzie zgodne z twoim wymysłem, to ty jesteś nieukontentowany.
No właśnie mam wrażenie, że jest na odwrót.
Na odwrót, to znaczy?
Dobra, ja ci powiem jedną rzecz, nie? Tak będzie najprościej. Ja, żeby grać, kurwa, inną osobę, to wolę, kurwa, wolałbym streama nie odpalać.
No mów. No dobra, ale uważasz, że ja gram inną osobę?
Tak.
A czy jak rozmawiamy prywatnie, nie zachowuję się podobnie pod tym kątem?
Często nie.
No ale w jakich sytuacjach często nie?
Masz dobitniejsze, kurwa, opinie na jakiś temat?
Dobitniejsze w sensie takim, że użyję ostrzejszych słów?
Tak.
No dobrze, no tak, ale jeżeli światopoglądowo i tak dalej się nic nie zmienia. Użyję dobitniejszych słów, ale tak samo inaczej będziesz się odzywał w momencie, w którym będziesz siedział przy stole rodzinnym, a inaczej będziesz się odzywał siedząc z kolegą.
No ale kurwa, nie siedzisz tutaj z rodziną.
No tak, no ale pod koniec...
Tylko ty wpadłeś na pomysł, że trzeba dać przykład, kurwa, po 7 latach.
Nie chodzi o przykład, ale stary, jeżeli chcesz...
Jest to niespójne po prostu.
No ale no dobra, no twoim zdaniem, no moim zdaniem nie.
Moim zdaniem, no.
Bo jeżeli chcesz komuś coś przekazać i robisz to w taki sposób właśnie na zasadzie ja pierdolę ci w dupę, kurwa, śmieciu, to potencjalna osoba, która tego słucha, myśli sobie, no ja pierdolę, kurwa, przekonał mnie do swojej racji. No jeżeli chcesz coś komuś przekazać, to musisz zrobić to w przystępny, kurwa, sposób.
Czy przedtem nikt cię nie rozumiał, jak coś mówiłeś?
No nie wiem, może tego nie zauważyłeś, ale ja owszem, że od kiedy zmieniłem content, to tak jak powiedzieliśmy, no mniej więcej zacząłem zmieniać ten sposób wypowiedzi, no minimum te 2 lata temu, to ludzie też mnie inaczej postrzegają.
No.
Ja kiedyś miałem to w piździe, podchodziłem do tego tak mocno imprezowo, ale na dzień dzisiejszy mam świadomość, że pod koniec dnia to ja wychodzę z mieszkania i to do mnie podchodzi osoba, która chce zrobić zdjęcie i ona ma jakąś opinię na mój temat, a jednak wolałbym, żeby miała opinię właściwą, a nie niewłaściwą.
Czyli
Mówiąc właściwą, mam na myśli zgodną z faktem i uważam, że dzisiaj w moim zachowaniu,
czy to kiedyś mówiłeś coś, co było niezgodne z faktem?
no często w żartobliwy sposób robiłem z siebie kompletnego debila, a ludzie niestety często tego nie rozumieli i faktycznie myśleli, że nie wiem, nawet pamiętasz mema, ale co na przykład, nie?
No.
No to takich memów na live'ach było dużo więcej i często ludzie sobie nie zdawali sprawy z tego, że hej, to jest tylko mem i żarcik i pod koniec dnia przez ten pryzmat cię postrzegali. I ja wiem, że za chwilę wyjdzie z argumentem pod tytułem, to co, zależy ci na tym, żeby debil nie miał cię za debila?
No dokładnie tak.
No, mimo wszystko tak, no.
Okej.
No nie chciałbym Zmęczyło mnie to.
Okej. Ale nie...
To jest trochę analogiczne do tego, jak ciebie taka, no nie wiem jak to nazwać, taka wojenka, nazwijmy, z Mają Staśką zmęczyła, nie? No to ja mam podobnie z tym, no to już mnie dawno zmęczyło i mówię, kurwa, nie no, muszę tego odbić, bo to syf. Ja nie mam problemu sobie zażartować, zaszczekać, coś głupkowatego odwalić, ale wolę, żeby było to dodatkiem i żeby to była ta kruszonka, kurwa, na cieście, a nie podkład.
Rozumiem, o.
To samo nie wiem, czy to zauważyłeś, ale zazwyczaj jak mam jakieś rozmowy, to rozmowy między nami zazwyczaj są jednak trochę poważniejsze, no bo ja ci powiedziałem ostatnio i to podtrzymuję, że ja w jakimś stopniu tęsknię za sobą sprzed paru lat w takim kontekście, że byłem mimo wszystko głupszy, mniej świadomy wielu rzeczy, to takie nonszalanckie życie było wygodniejsze. Ale no wiesz, no kiedyś trzeba zgodzić się z rzeczywistością, nie? Niestety.
<clears throat> Tylko internet to nie szkoła, stary. Więc no.
Ale to nie chodzi stricte o internet, tu chodzi nawet o przede wszystkim o stan mentalny.
No dobra, no jakby czaję, no.
To jest trochę analogicznie jak było z Omegle. Też ci mówiłem, że kurwa, ten Omegle mam pojebane liczbę, po 10 koła osób miałem przez chwilę, nie? Ale ja nie chciałem tego Omegle robić, bo się z tym kurwa źle czułem. Ja robiłem to na siłę, na zasadzie kurwa, ludzie tego oczekują, ja trochę muszę sprostać oczekiwaniom, ale nienawidziłem tego robić i wtedy robiłem coś, co jest niezgodne ze mną w sumie. W imię zaspokojenia cudzych pragnień.
Nie, no też w sumie kurwa bycia popularnym, no kurwa, no też nie pierdolimy, no.
No też, no ale to no wiesz, no to dwa aspekty, tak? No ale też mimo wszystko no, próbujesz ukontentować widzów troszeczkę i też zrozumiałem po pewnym czasie, że kurwa, to już nie może być tak, że jesteś dziwką i niewolnikiem kurwa cudzych oczekiwań, nie? Gdzie by the way, jak ja miałem te 7-10 koła,
No nie wiem, no to jest, no dobra, ale zobacz, to jest jedna jakby, to jest jedna sprawa, a z drugiej strony to też może tak brzmieć, nie mówię, że w tym wypadku, bo to będziesz wiedział tylko ty, jak osoba, która dorobi się gigantycznych pieniędzy i powie, że pieniądze to nie wszystko.
no.
Jakby w momencie, kiedy osiągnęła swój cel, jeszcze powiem, no dla tego celu robiłem z czymś, z czym się tak szczerze nie zgadzałem.
Ale nie uważam, ja nie uważam, być może błędnie, ale nie uważam, że to sprawiło, że osiągnąłem jakiś cel.
No.
Bo ci widzowie, jak ja miałem w momencie, kiedy miałem po 10, 7, 10 koła na Omegle, to był moment, kiedy miałem deala na Facebooku i to absolutnie nie miało żadnego przełożenia. I też i wtedy moim zdaniem, gdybym chciał osiągnąć swoje cele, to bym kurwa kuł żelazo póki gorące, a było kurwa w chuj gorące. I wtedy nawet nie przesadzałem z tekstami wcale, wszystko robiłem tak w granicy kurwa dobrego smaku moim zdaniem, ale mimo tego czułem się z tym źle i stwierdziłem, nie no kurwa, no nie warto.
No spoko, no. Jakby o, rozumiem, o. Trzeba kiedyś dojrzeć? Kurwa, jakby wy nie rozumiecie, o co mi chodzi. To jest kurwa internet. I po prostu o to chodzi.
No ale stary, ale
Jak tutaj szukasz kurwa inspiracji kurwa, na to, jak przeżyć życie, to kurwa źle trafiłeś, po prostu.
no nie no, to jak najbardziej zgadzam się z tym, no to nie powinno się szukać nigdzie. Ja zawsze to powtarzałem i powtarzam to do dzisiaj, że nigdy kurwa nie powinno się szukać wzorca do naśladowania w internecie wśród innych influencerów. No to nie jest to kurwa dobry wzorzec, no wręcz przeciwnie, zazwyczaj bardzo chujowy wzorzec. Natomiast czy jest to internet, czy nie, to pod koniec dnia reprezentujesz siebie, swoją osobę, nie?
Nie, reprezentujesz postać, którą jesteś w internecie.
No ale wiesz, bo to też jest bardzo takie kurwa wygodne, bo pod maską postaci, którą grasz, możesz robić wszystko, no wiesz o co chodzi, no nie do końca się z tym zgodzę. Wiesz, no nie, no Ambiwalentnie, no kurwa, częściowo tak, częściowo nie. No to też jest takie budowanie bardzo bezpiecznej pozycji na zasadzie can't touch me. Ja tylko dodam jeszcze tyle, że tak w gruncie rzeczy, aby się nad tym zastanowić, my bardzo często w wielu kwestiach mieliśmy odmienne zdanie, ale to, że mam odmienne zdanie, to nic nie świadczy.
No ale oczywiście, że tak.
Nie wiem, no każdy może myśleć inaczej i tyle, no.
No tak, ale jakby ja nie wiem, bo ja nie rozważam jakby tej rozmowy w kwestii o, już się nie lubię. Jakby spoko, no rozmowa. Osób, których nie lubię, to ja z nimi nie rozmawiam.
To powiem ci tak, to ja wręcz uważam, że dzisiaj jestem bardziej sobą wtedy niż byłem kiedyś, ogólnie też prywatnie i tak dalej, pod każdym kątem, że kiedyś gdzieś tam pewne rzeczy może bardziej sobie skrywałem, zostawiałem dla siebie. W odniesieniu do tego, nie będę tych słów przytaczał, wiadomo, ale co ci powiedziałem dzisiaj w galerii,
W związku z czym?
w związku z tym, po tym jak ci goście podeszli.
A.
To ja tak szczerze wiele razy tak myślałem, a sobie myślę, kurwa, chuj, niech chce każdy robi co chce. A tak poczułem podszedłem na zasadzie, nie no kurwa, no zwrócę uwagę, bo tak no, wiesz o co chodzi.
No to ja może kurwa powiem dlaczego. Ja mogę wytłumaczyć tę historię.
No ale nie wydaje mi się, że...
Oto podbiło dwóch typów, nie wiem, kurwa, jakieś szczyle. No to szczyle, że po prostu, że młode osoby. I się pytałem o zdjęcie i mu odburknąłem. Kurwa, nie lubię lać, kurwa, albo jak ktoś do ciebie mówi, mnie to strasznie wkurwia.
A stary, ty nie byłeś w kiblu.
No już poza kiblem, no wyszedłem z kibla. Czemu odburknąłem? No bo mnie wkurwia, kurwa, jest kurwa, ktoś z pisuaru, kurwa, dwie stacje dalej się, kurwa, mówi siema nitro i się, kurwa, na kutasa patrzy, albo kurwa, gdzie się patrzy.
No stary, no kurwa, to dziecko jest, nie?
W sumie takie drewienka były.
Nie możesz wymagać od dziecka, żeby wiedziało.
Powiem szczerze, kurwa, nawet nie wiem, czy to ta sama osoba. Ale już byłem wystarczająco wkurwiony.
No to tym bardziej, no to chujowo przelać frustrację na dziecko i tyle.
No kurwa, no. Ale kurwa, ja go nie uderzyłem, kurwa, nie zwyzywałem go, nic nie zrobiłem. Kurwa, odburknąłem, że tak, że można zdjęcie. Powiedziałem sobie, ta. Poza tym ja kurwa właśnie, bo to jest następne. Nie możesz obligować żadnej osoby na świecie, kurwa, żeby zawsze miała dobry humor. Nie wiem, kurwa. Może kurwa mam jakiś problem, nie wiem, kurwa, może jestem chory, może kurwa, no kurwa, milion rzeczy może być, więc no. Ja ogólnie nie lubię galerii handlowych. Coś mam ciągle zły humor? Nie mam złego humoru ciągle. Albo nie wiem, kurwa. To ci nie odpowiem na to pytanie.
Nie wiesz, jaki humor masz?
Co?
Nie wiesz, jaki humor masz, czy co?
No nie wiem, no to opinia jest jakby, no
No chyba wiesz, jaki masz humor, nie?
umiarkowany. Ja tak uważam.
No uważam, że nieobliczalny, kurwa, i nieprzewidywalny. To to, co ci często powtarzam i nie mówię tego, kurwa, dla beki, tylko autentycznie. Ja mam wrażenie, że do ciebie powiesz często dwa te same hasła i raz zareagujesz kurwa, zupełnie inaczej, drugi raz też zupełnie inaczej. To jest kurwa RNG. Chyba że na midzie zdechniesz, to wtedy wiadomo, żeby się nie odzywać.
A w sumie widzę, co wy myślicie. Proszę tutaj opowiedzieć. Nawet nie ma bana za opinię dzisiaj.
Ale opinię wobec czego mają wyrazić?
<laughs> No wobec tematu, o którym rozmawialiśmy. Trochę czasu minęło, więc pewnie już też nie było trudnych słów, więc...
Czy twoi jestem głupi i tych trudniej, bo nie zrozumieli.
Och, kurwa, tak.
<laughs> No ale widzisz, to tak trochę podobnie rozmawiam jak ty, no Widzisz, kiedyś taki żart się rzucało, właśnie inaczej. Ja mam wrażenie, że to od pewnego czasu masz dużo większego kija w dupie.
Nie, tylko ja mam wrażenie, że ty automatycznie kurwa negujesz absolutnie każde słowo, każde. Każde zdanie, każdą opinię.
W momencie, w którym rozmawiamy o opinii, to ciężko się zgadzać, kiedy jest odmienna.
Ciekawą rzecz, no. Chyba Wicka napisała, Sandzik się nazywa.
No, jaką?
No a ty się ze mnie zgodzisz, no.
No, nie muszę się zgadzać, no.
Dobra, Sandzik napisała tak. Tylko mi przeszkadza, że Rafciu zmienił swoje live tylko to, że obija w bałynę. Na przykładzie ktoś idzie do korporacji. Czekaj, no ktoś idzie do korporacji. Do korporacji pracować, musi obowiązkowo nosić garnek, zaraz kolegom powiedzieć, że ale muszę, to tłumaczy im 2 miesiące, że on teraz jest dojrzały i chce wyglądać jak prawdziwy mężczyzna.
Ale w momencie, w którym dostaję takie pytanie, to co mam zrobić? Mam powiedzieć, a noszę garniak? No nie wiem, oczekujesz z jednej strony poważnej dyskusji, a z drugiej strony jak ją otrzymujesz, to właśnie robisz to, co zarzucasz mi, czyli szydzisz.
Ale ja nie, ale w którym momencie ja szydziłem? To była po prostu analogia do tego, że zamiast powiedzieć, czasy się zmieniły, nie mogę być sobą, to mówisz, no dojrzałem.
Ale stary, ale ja tak nie twierdzę. To znaczy, czy czasy się zmieniły? Tak. Czy zmieniły się na lepsze? Nie. No bo
Ale nadal byś się zmienił.
postępuje kaganiec. Wiesz co, no ciężko mi powiedzieć z pełną premedytacją, z pełną pewnością, że tak na pewno. Być może, bo są pewne rzeczy, których my nie zauważamy i trzeba się z tym liczyć. I nie jest to ucieczka od tematu, po prostu tak jest. Ja ostatnio nawet ci sam powiedziałem, o, przytaczam naszą rozmowę. Powiedziałem ci, że kurde, wiesz co, no ja faktycznie gdzieś tam mocno zmieniłem się pod niektórymi względami i czasem sam się zastanawiam, czy wynika to po pierwsze z dojrzałości, po drugie gdzieś tam z innego spojrzenia na rzeczywistość, czy wynika to z tego, że czasy się zmieniły i być może podświadomie ta narracja, która jest zbudowana, zakodowała też mnie. Powiedziałem coś takiego, nie, że być może ja też podświadomie pewne rzeczy zakodowałem i tego nie wiem, nie potrafię odpowiedzieć, to bym musiał, no nie potrafię. Możemy założyć, że jest 50-50, no. Natomiast nie, ja nie uważam, żebym nie był sobą. Jeżeli w danej...
No ale jak jest rozstrzał, kurwa, 180 stopni, no to albo jest...
Jeżeli... A poczekaj sekundę. Albo w danej opinii, w momencie, w którym nie mogę powiedzieć tego, co faktycznie myślę, to nie mówię niczego, bo wiem, że nie mogę, więc tak, czasami się blokuję w jakiś sposób, czy cenzuruję, owszem, natomiast nigdy nie mówię czegoś, co nie sądzę.
No. No.
Chyba że w sposób prześmiewczy, na zasadzie memu. Nie, no tak nie wolno, stary. Czasami tak. I robisz również to ty. Natomiast nigdy nie mówię czegoś, czego nie myślę. To najwyżej powstrzymuję się od komentarza. To czy tobie się to podoba, czy nie, to w momencie, w którym jesteś u gospodarza, to musisz liczyć się z zasadami, które tego gospodarza panują, nie?
No ale internet nie ma gospodarza.
No ale platformy tak, to tak samo jakbym teraz poszedł na Twitcha i rzucał C-wordami. No byłoby to chujowe, dlatego że przychodzisz, mówisz, hej, chcę z wami współpracować, a jednocześnie jawnie łamiesz regulamin. To albo się na niego godzisz, albo się nie godzisz. Masz wybór. Jak się nie godzisz, to tam nie streamujesz. Można być usilnie antysystemowcem, ale po co? W imię czego? To, że żarty też są zbyt poważnie często odbierane, to mnie akurat mega wkurza, nie? Ale tak to poza tym to jeszcze jest w miarę akceptowalnie. Wiesz, bo powiesz sobie żart na przykład o Murzynie i jesteś rasistą.
A to, dobra, ten ziomek, czy ta ziomaka napisała, czy możesz się nie godzić i nie streamować, analogicznie do mojego przykładu, więc mieć wyjebane w garnek i bezrobotny.
Powiesz żart.
W obu przypadkach celem nadrzędnym jest praca i utrzymanie. No tak, tylko tu bardziej chyba chodziło o to, że sorry, nie mogę, zamiast... Nie no, już taki nie jestem. Jakby o tym była dyskusja, ale jakby Rafał powiedział, że pół na pół i sam nie wie. Ja zaraz będę.
Dlatego do tego powiem, tylko zarzut był taki, że mówię coś, czego nie myślę. Ja to mogę z pełną świadomością, przekonaniem powiedzieć, że tak nie jest. Nie mówię nigdy coś, czego nie myślę. Co najwyżej, jeżeli w danej kwestii moje zdanie politycznie na przykład nie może zostać wypowiedziane, to wolę to przemilczeć. Tylko że w momencie, w którym milczysz w niektórych kwestiach, to no nie do końca się zgodzę.
Jestem.
Bo to z tym takim, jak się nie godzisz, to nie streamuj, to jest zbyt duże uproszczenie. To samo jakbyś też powiedział, słuchaj, u niektórych ludzi w mieszkaniu chodzi się w butach, u innych trzeba chodzić.
Czy słuchawki nie działa?
U niektórych ludzi chodzi się w butach w mieszkaniu, u innych chodzi się boso. I załóżmy, że u ciebie w domu chodzi się w butach. I przychodzisz do gospodarza i gospodarz prosi cię o to, żebyś zdjął buty. Chcesz być w tym mieszkaniu, lubisz spędzać czas z tą osobą,
No to jest tak jak garniak, stary. To jest na takiej samej zasadzie, dlatego... Ale nie mówisz, że nie...
dlatego możesz się zgodzić na to, rozumiesz?
Ale, no tak, ale nie mówisz, że już nie lubię chodzić w butach, nie? Tylko takie są zasady i tak robię.
No tak, no dokładnie, to dlatego powiedziałem, że ja mam takie samo podejście w tej kwestii. Nie mówię, że nie lubię chodzić już w butach, tylko je zdejmuję i szanuję zasady, które w danym miejscu obowiązują.
Czyli jest po prostu przystosowanie się do zasad, a nie swoja jakby ta...
Ale każdy z nas dostosowuje się do zasad.
A nie zmiana.
Patrz, dam ci przykład.
No.
Ty uważasz na przykład, że powinieneś mieć autostrady bez ograniczeń prędkości, tak?
Nie.
Ale powinno się jechać szybciej niż 140.
Ja uważam inaczej. Ja uważam, że rozwiązanie z niemieckiego prawa, gdzie przede wszystkim drogi są dużo lepsze, w dużo lepszej jakości, nie ma wybojów, nie są tak... Ale poczekaj, poczekaj.
Stary, ale rozmawiajmy o stanie faktycznym.
Tak, i rozwiązania prawne w samochodzie, gdzie infrastruktura jest dużo lepsza niż w Polsce, jest fajne. Nie ma, na wielu odcinkach jest ograniczenie, na wielu odcinkach nie ma ograniczenia, z tym, że jeśli jedziesz powyżej 130 km na godzinę, jeśli wydarzy się cokolwiek na tej drodze, ty ponosisz odpowiedzialność. Nie ktoś inny, nie ubezpieczalnia, ty ponosisz odpowiedzialność. Więc uważam, że to jest jakby danie takiego kredytu zaufania ludziom, którzy użytkują tych dróg. Tak, owszem, dostosuj prędkość do swoich umiejętności, do tego jak uważasz, ale jak coś się wydarzy, to znaczy, że przeceniłeś swoje umiejętności. I w Polsce myślę, żeby się to nie zdało, nie zdałoby to egzaminu, bo mamy za słabe drogi i przede wszystkim flota samochodów, którą dysponują Polacy, jakby jesteśmy krajem dużo uboższym, jest gorsza pod tym względem, że k***a zapierdalając M8 200, a k***a Passatem sprzed 30 lat, jakby jest inne ryzyko, inne systemy. A nie można powiedzieć tak, że masz nowy samochód, jedziesz ile chcesz, a jesteś kurwa ubogi, to masz ograniczenia, nie?
No ale zawsze przystosowujesz się do prawa, które obowiązuje, a jeżeli się nie przystosowujesz, to ponosisz tego konsekwencje, tak? Natomiast jeżeli twierdzisz, że powinno się jeździć szybciej, to czy jeździłbyś specjalnie przy policji szybciej, żeby pokazać im, że tak uważasz? No nie, byłoby to przejawem skrajnej głupoty.
Kurwa. A dobra, a ty flamisz, kurwa, pomimo tego, że nie można, to się nie dostosujesz do zasad panujących.
Trader Norwayda. No tak, no i ponoszę konsekwencje. Konsekwencją jest to, że nie mogę na czacie pisać.
No tak, tylko że są konsekwencje, które ty akceptujesz. To nie jest, że jesteś praworządny, tylko to jest suma zysków i strat.
Ale nie powiedziałem, stary, że jestem praworządny.
Ale nie, no ja zadałem pytanie, no kurwa, no. Nie szukaj wroga w każdej odpowiedzi.
Raz, że jest to suma zysków i praw, raz, że jest to suma zysków i praw, a dwa, że do pewnych rzeczy jesteś w stanie się przystosować, do innych niekoniecznie.
Czyli mówić możesz ograniczyć, pisać nie.
No widzisz, no właśnie to jest to takie, właśnie to pierdolone uproszczenie. No nie, w momencie, w którym ktoś do ciebie pisze, coś cię zaczepia, k***a, wkurwia cię i tak dalej.
No to ja mu nie mogę powiedzieć, że mam mu kurwa, mama się kurwa wypierdolić.
Tak, ale to jest co innego. Jak ktoś ci mówi, że grasz jak gówno jebane, a to on ci grę przegrywa, to ty mówisz, to ty grasz jak gówno jebane. A jak ktoś ci mówi, mlekołak, skończyłeś się, a ty mówisz, żeby ci stara zdechła, no to nie możesz tego kurwa na tą samą rangę kurwa wrzucać.
Nie no, stary. Kiedy ty komuś powiedziałeś, nie, to ty grasz jak gówno?
No, co to tak pisze? Chłop nazywa mnie retardem, on pisze you play like a fucking retard na przykład, nie?
No dobrze.
Potem pod koniec dnia życie jest proste. Znasz konsekwencje swoich czynów, umiesz to sobie wykalkulować, co chcesz robić, czego robić nie chcesz i robisz, co ci się podoba. Jak ty lubisz komuś mamy wyjebać, to sobie to mówisz. Ja mówię, kurwa, w sumie po chuj, nie? Ale mówisz, a bo lubię. No dobra, no nie rozumiem, ale to se rób. No i tyle. <laughs> No zauważyłem, no ale no właśnie, no, wiesz, to, rozumiesz, o co mi chodzi chyba.
No lubię.
Czasami tracimy zasięg i chuj. Niewielu zna znaczenie tych słów. Mam wyjebane we wszystko, co fancy. Chcemy grać same duże koncerty. Chcemy hajsu jak niemiecki mainstream. Będę go miał, tylko wiadomo na pieski. Ja.